Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Xazax i dzisiaj porozmawiamy sobie o przedmiotach z Diablo 2 w Diablo 3. Dokładnie o eterycznych przedmiotach. Czym są, jak działają, czym się różnią od tych z Diablo 2 i czy ogólnie są fajne, jak wyglądają, ale najpierw słówko od sponsora. Eneba jest nowym rynkiem gier z ponad 10 tysiącami cyfrowych produktów, który ciągle się rozrasta. Znajdziecie tam najniższe ceny gier starych i nowych na różne platformy. A i dla nas Diablomaniaków też coś się znajdzie. Chcecie pograć w jakiś mod do Diablo 2, ale nie macie podstawki? Cyk i jest! Aby zapewnić Wam komfort, Eneba oferuje całodobowe wsparcie klienta, żebyście mieli pewność, że zakupiony przez Was klucz na bank zadziała, a wiarygodność strony potwierdza doskonała ocena w serwisie Trustpilot. Rejestrując się w serwisie poprzez link podany w opisie dostajecie 1 euro bonusu na start. Ale to nie wszystko, bo wpisując kodzik Xazax dostajecie również 3% zniżki. Mega popularny na dniach Battlefield 4 za 3,28? Grzech nie brać. Dungeons and Dragons Dark Alliance, świetnie zapowiadający się slasher w klimatach Forgottenów, jest za 125 zł. Grzech nie sprawdzić. Cała kolekcja gier o średniowieczu, link macie w opisie. Cała kolekcja gier MMORPG, link również macie w opisie. Okej, moi kochani, najpierw chciałbym Was przeprosić za to, że Was wprowadziłem troszeczkę w błąd w poprzednim filmie, bo mówiłem o tym, że przedmioty eteryczne to będą przedmioty, których nie będzie dało się naprawić, ale będą mocniejsze od normalnych przedmiotów, bo tak działały one w Diablo 2 i deweloperzy tak też jakby zaznaczyli to w taki sposób, że chcieliby przed premierą Diablo 2 Resurrected troszeczkę powrócić do tamtego klimatu. Natomiast tutaj one działają całkiem inaczej, bo co prawda są o wiele bardziej potężne niż zwykłe tutaj przedmioty w Diablo 3, to znaczy legendarne i starożytne zwykłe przedmioty, no i nawet chyba primale, to nie trzeba ich naprawiać w ogóle, bo one nie tracą trwałości.
Say what?
Troszeczkę nie rozumiem tej koncepcji, bo moim zdaniem ciekawsze by było właśnie, gdyby traciły trwałość i nie dałoby się ich naprawić. Wtedy byśmy taką broń trzymali właśnie na specjalną okazję. Ale biorąc pod uwagę, podejrzewam to, że jak niewielu ludzi dociera do końca sezonu albo, nie wiem, bawi się naprawdę w jakieś śrubowanie tych rekordów, to może i lepiej w tę stronę. Cała eteryczność tych przedmiotów polega na tym, że nie możemy w nich nic zmieniać. Prawie nic nie możemy zmieniać. Nie możemy ich transmogować, nie możemy zmieniać im statystyk, ale to o tym zaraz powiemy. No i oprócz tego nie przechodzą one na niesezon, Czyli jeżeli skończymy sezon, to ich nie będziemy mogli sobie wrzucić do naszej niesezonowej postaci i nie możemy ich też transmogować. Transmogów z nich nie zdobywamy, dopiero jak zdobędziemy achievement, ale to za chwilkę o tym powiemy. Jak taki przedmiot wygląda? Proszę bardzo, ja mam tutaj właśnie ostrze czarnego bagna. Są to itemy, przedmioty z Diablo 2, moi drodzy. Ikonki, grafiki, nazwy oraz czy działanie, to ciężko mi stwierdzić, bo już tak nie pamiętam. I mają takie swoje Diablo 2 vibesy, które zaraz zobaczycie. Niektóre przedmioty mają takie dosyć mocno zaznaczone. Różnią się one od starożytnych, primalowych czy zwykłych legend tym, że dwie legendarne pasywki, czyli te dwa napisy na złoto na samym dole, powyżej kamienia, są losowe. Pierwsza to jest losowa legendarna moc dowolna naszej klasy, z dowolnego itemu. Może być z klasowego, może być nawet z ingema, czy z czegoś innego. Są one dosyć, wydaje mi się, że są podzielone na tiery, bo ta, którą ja tutaj właśnie szukałem, ta włócznia z kości, naprawdę, naprawdę ciężko miałem ją zdobyć. Musiałem naprawdę dużo tych paczek nakupować. Tutaj na PTR oczywiście jest ułatwione to, bardzo ułatwione. W zasadzie mamy wszystko od ręki. To i tak było mi ciężko zdobyć właśnie to z tą pasywką. Ciągle mi dropiły całkiem inne i ciągle się powtarzały, tak więc podejrzewam, że one mają też swój stopień rarity. A oprócz tego tą drugą legendarną mocą jest po prostu nasza losowa jedna pasywka. Tak jak amulet piekielnego ognia dawał nam pasywkę, tak teraz tutaj nam po prostu broń daje taką pasywkę. No i przekoksiaste statystyki te niebieskie, te podstawowe, one się nie zmieniają, to znaczy zmieniają się tylko widełki, czyli na przykład te widełki obrażeń, widełki umiejętności trucizn, w tym przypadku mam 18% więcej, to widzicie 15 do 20, te widełki się zmieniają i oprócz tego, nie wiem czy to w polskiej wersji, ale podejrzewam, że w polskiej wersji po prostu niektóre są jeszcze nieprzetłumaczone, jak widzicie ten biały napis na samym środku jest po prostu, brakuje nam tutaj wpisu, podejrzewam, że właśnie przez to, że nie jest jeszcze przetłumaczone wszystko. I moi kochani, pierwsze podstawowe pytanie, jak wygląda przedmiot, który wypada na ziemię? Bardzo ładnie, w ogóle transmog wygląda też spoko, zaraz sobie zobaczmy. Taki sztylet jest w grze, z tego co pamiętam. Jest to po prostu przerobiony transmog z kolekcjonerki Diablo 3 Reaper of Souls, ale okej, i tak jest spoko. Wygląda przedmiot tak. Na mapce go nie widać, ale też jest nie gwiazdka, tylko taki dziwny, śmieszny kształcik właśnie w tym kolorze. No, czym on się różni od Primala w wyglądzie? Dokładnie tak jak myśleliście, kolorem. Czyli teoretycznie bez szału, ale zawsze coś, tak? Taki przedmiot zobaczymy na ziemi, bardzo się ucieszymy. Ich drop rate, uwaga, podobno, nie ma jak tego przetestować, ale podobno jest pomiędzy starożytnymi a primalowymi, czyli nie tak rzadki jak primalowe, ale też rzadszy od starożytnych, które dosyć często lecą mimo wszystko. Ten kozioł, od razu ucinam pytania, moi kochani, to jest kozioł który jest tylko na serwerze testowym. On służy do tego, żeby kupować u niego przedmioty, po prostu żeby testować. I tego nie będzie na normalnym serwerze, nie bójcie się. Chociaż kiedyś mogliby zrobić taki sezon, temat sezonowy, że po prostu go dodają, ale by było kino. Okej, jeszcze jedna rzecz, no jak to działa u wieszczki na przykład, u panny Miriam, o niewątpliwie pięknych kształtach. Nic nie możemy z nim zrobić. Nie możemy zmienić żadnej wartości, ale się ciemno zrobiło. Nie możemy zmienić żadnej wartości, nic z nim nie możemy zrobić. Jedna rzecz, jedna jedyna rzecz, którą możemy z nim zrobić, to zrobić w nim dziurę poprzez kostkę dar kogoś tam. Już nie pamiętam. One wszystkie dropią bez dziury, bez gniazda. Musimy mieć więc zawsze w zapasie jakieś. I to są tylko bronie. Tylko i wyłącznie bronie i każda klasa ma po 3 takie bronie. Jak widzicie, tutaj mamy nekromancką. A więc mamy tak, to co mamy tutaj. Klucz czarnorękiego. No niektóre itemy się powtarzają w pewnym sensie. Soul Harvester. To są dla nekromanty 3 przedmioty. Czyli ostrze czarnego bagna. Jak widzicie, ma umiejętności trucizn i chyba wszystkie ostrza czarnego bagna będą mieli umiejętności trucizn. Tak jest, umiejętności trucizn i widełki od trucizny. Widełki od trucizny, umiejętności trucizn, pancerz, szybkość ataku, 5 do inteligencji, a to jest na niski poziom. One mogą dropnąć podczas levelowania, to jest fajne, bo dają mega kopa. Ci, którzy byli na streamie ostatnio, wiedzą, o co mi chodzi. Mega, mega kopa. Tak samo klucz czarnorękiego daje nam 121 odporności na wszystkie żywioły. Zwiększa szybkość ataku, 13 procent punktów życia. No i jak widzicie, mamy na przykład dwa ostrza czarnego bagna i on mi daje włócznia z kości, kosztuje teraz 40 punktów esencji, zadaje zadane obrażenia zwiększone o 700% prawie. Zyskujesz umiejętność pasywną Ostatnia Posługa. Drugi item tego samego, taki sam ma, jak widzicie, czas odnowienia Twoich umiejętności jest skrócony o 9 sekund przez 15 sekund po zabiciu grupy potworów elitarnych. To jest chyba z Ingema, z tego co kojarzę, pasywka. Dokładnie tak. Zyskujesz umiejętność pasywną Wieczna Udręka. Widzicie? Całkiem inne te. Całkiem inne. Dobrze, włóżmy je z powrotem do skrytki. No i są to, jak widzicie, przedmioty z Diablo 2, ale przejdźmy do kolejnych, bo chyba to nas interesuje też. Czarodziejka ma, moi kochani, kolec czarodzieja, który był w grze już, tylko teraz wygląda inaczej. Szkoda, że nie mogę ich ubrać, żeby wam pokazać na postaci. Ale podciągniemy inne postacie do 70, to zobaczymy. Oculus! Oculus z Diablo 2. Zobaczcie sobie, jakie tutaj są statystyki. Czekajcie, to jest ta broń, o której myślę? Nie. Ma też odporność, ma zwiększa obrażenie o 100%. Tylko dla czarowników. Ciekawe. Skraca czas odnowienia wszystkich umiejętności o 9%. Regen. Maksimum mocy tajemnej nie traci trwałości. Skraca pozostały czas odnowienia. Widzicie tu też z Ingema.
Nie, to nie jest z Ingema, to jest jakiś inny. Ale tutaj widzicie, dominacja, pasywka. Oculus, moi kochani. Kurde, to jest to, co myślę jeszcze? Jeszcze nie. <laughs> 90% do obrażeń. Więc tak, mamy no, Vita, Inty, o odporność wszystkie żywioły 130 maksymalnie. Elity. No i w zasadzie tyle. Zimna krew, nie traci trwałości. Obrażenia od tornada energii są zwiększone o 135% za każde już aktywne tornado energii. Czyli to jest z tego dwuręcznego kosturu pasywka. Plus, uwaga, to jest zajebiste. To jest to, co myślę? Tak jest. Jak widzicie, z wszystkich żywiołów umiejętności zadają więcej obrażeń procentowo. Możemy wyrolować coś lepszego, nie? W sensie wypaść nam może coś z większymi statystykami. 1004 do inteligencji, bo tam może być 1125. Zwiększa obrażenia o 300, kurde, procent. Tylko dla czarowników. 300%. Zwiększa regenerację mocy tajemnej o 27% dodatkowych obrażeń przeciwko nieumarłym, nie traci trwałości. Jak widzicie, obrażenia z wszystkich żywiołów zwiększone, dodatkowe obrażenia przeciwko nieumarłym. Takie, przynajmniej ja odczułam takie vibesy z Diablo 2. Mnich natomiast ma przedmioty od zabójczyni z Diablo 2. Jest to zabójca cienia, jadeitowy szpon i siekacz Bartuka. O Bartuku gadaliśmy na kanale niedawno, pamiętacie? O bossach jak gadaliśmy, rozmawialiśmy. No i tutaj też 76% obrażeń. To są naprawdę mocne przedmioty. To są jednoręczne przedmioty, które mają kurde takie kurde <laughs> staty, że nie wiem. Zresztą jest tutaj jakiś, widzicie, missing item attribute label, czyli pewnie opis jest jeszcze nie przetłumaczony. Zamrożenie przy trafieniu, widzicie, może się trafić. 81% obrażeń, jadeitowy szpon i widzicie, kurde, szkoda. O, jest, możemy sobie podglądać ikonkę w taki sposób. Wygląda, jak widzicie, szpony z Diablo 2, dokładnie jak kutary. Możecie sobie poczytać tutaj te pasywki, które są, ja to będę powoli przeskakiwał. Siekacz Bartuka wygląda dokładnie jak właśnie naręczne pazury od zabójczyni. 10% większa szansa na kryta, siła, 100% obrażeń prawie, życie przy trafieniu i plus jakiś dodatkowy, widzicie, coś, czego jeszcze nie przetłumaczono, znowu kolejna rzecz. Kurczę, nie jestem pewien, czy to jest polska wersja tylko, czy angielska. Demon Hunter, siła wiatru, 80% obrażeń. Siłę? Kurde, dostałem? W nim wyrolowało? Zręczność, szybkość ataku, szybkość poruszania się, odrzucenie przy trafieniu, nie traci trwałości i uwaga, placeholder, widzicie, tu już są przetłumaczone.
200% damage'a to all archery skills. Do wszystkich skilli z łuku dostajemy 200% damage'a i plus 1 maximum damage per paragon level up to, czyli możemy wykręcić paragonami większe obrażenia tego łuku. Całkiem ciekawe te rzeczy są, jak na Diablo 3 oczywiście. Tutaj znowu procarz zagłady. Nie pamiętam, jak on się nazywał i nie pamiętam nawet tego modelu z Diablo 2, tak szczerze. Tego akurat. 75% obrażeń, 830 zręczności, 10 zadań obszarowych przy trafieniu, atribut label znowu. Skraca czas odnowienia wszystkich umiejętności, zmniejsza wszystkie koszty zasobów. Pętający strzał otrzymują, wszyscy wrogowie schwytani przez twój pętający strzał otrzymują 149% więcej obrażeń ze wszystkich źródeł ataku i balistyka. Jak widzicie, każdy ma pasywkę i każdy ma legendarną moc. Tutaj z ciekawych rzeczy, no, obrażeń od zarąbania. Nawet dwuręczna 4 koła, kurde, kusza. Strzelec wyborowy, tutaj akurat mi się taki wylosował. Zobaczmy sobie Paladyna! O, to już chyba znacie te obrazki, co? Bo to normalnie już od samego początku gry dropiło. Odkupiciel, Redeemer. Moc święta 19% obrażeń, 100% obrażeń, 800 do siły, prawie 900. 41% dodatkowo obrażeń przeciwko nieumarłym, 32% przeciwko demonom, zasięg podnoszenia kul złota i zdrowia, nie traci trwałości, obniża wymagany poziom doświadczenia o 39. Moi kochani, jak to nam dropnie podczas levelowania... Aha. Wait a second, to nam nic nie da. Ten wymagany poziom doświadczenia 39, bo nie dropnie nam podczas levelowania item na 70 level, a wykuć go się nie da. Ale możemy sobie przelevelować krzyżowca dzięki temu. O, jak nam poleci taki na innej klasie, ale one nie lecą na innych klasach. Wait. <laughs> Dobrze, no w każdym razie taka ciekawostka. Asterion's Iron Ward. Mamy tutaj moc świętą, 77% obrażeń, ale malutko, kurde, wyrolowało się. Zwiększona szybkość ataku, zwiększone obrażenia trafień krytycznych o 52%, do 100 dochodzi. Skraca czas odnowienia. No i tutaj pasywki możecie sobie przeczytać. Wola Kalima, to chyba każdy zna też, nie? Ten przedmiot, który każda postać musiała mieć w ręce swojego czasu. Obrażenia od błyskawic, bla bla bla. Znowu tutaj nieprzetłumaczona, jak widzicie, missing item attribute label. Wszystkie umiejętności skraca, regenerację gniewu daje, no i plus pasywki, które możecie sobie przeczytać. I na ostatniej stronie mamy barbarzyńcę i Witch Doktora. Upiorny płomień, który daje nam mocno, mocno obrażenia. Znowu 100% więcej obrażeń tylko dla szamanów, dodatkowo znowu. Cooldowny, many zakryta i legendarna moc plus pasywka na ognice nietoperze w tym przypadku. Uuu, ciekawe, lubiłem ten build. Gidbin! To jest też przedmiot, który jest zresztą w grze. Chyba dla Witch Doktora właśnie Gidbin.
100% obrażeń, bla bla bla. 64 większe obrażenia od trafień krytycznych, trochę słabe mi role lecą. Daje 100% więcej obrażeń tylko dla szamanów, nie traci trwałości, no i na duchową nawałnicę i niezłomna lojalność jako pasywka. Igła Arioka. Taka włócznia. Jednoręczna dzida taka. Włócznia w zasadzie. Hyperionowa włócznia. Trucizna, 83% obrażeń, inteligencja, kryt, 100% więcej obrażeń tylko dla szamanów. Ogniste nietoperze, znowu widzicie, ta sama pasywka tutaj poleciała i tutaj. Tutaj z większym rolem. No i pradziad dla barbarzyńcy. Widzicie, mamy tutaj oprócz standardowych tych wszystkich u góry, mamy skracać wszystkich umiejętności o 10%, nie traci trwałości, plus 975 to all stats, plus 1 maximum damage per paragon level, czyli tutaj to samo. Fajne. I akurat na amok. Kumuluje się teraz maksymalnie 10 razy i zapewnia jedno dodatkowe trafienie za każdy poziom kumulacji. Dobrze. Reduce the damage of enemy hits by 25%. Siewca zagłady. Jak widzicie, fajnie wygląda. I Grim Shred. Jak widzicie, zadaje obrażenia od zimna, ognia, błyskawic, zwiększa szybkość ataku, plus 89% obrażeń, to jest jednoręczny toporek, zwiększa obrażenia zadawane przeciwko elitarnym, cooldowny, trwałość, fala sejsmiczna i stalowe nerwy. Tak to wygląda, moi kochani. Możemy nosić tylko jeden taki przedmiot, żeby nie było, że barbarzyńca będzie nosił dwie takie bronie, bo to by było przegięcie pały troszeczkę. I cóż, trochę pograłem na tym PTR-ze, jak widzicie mam 320 poziom, ale nie martwcie się, to jest kwestia tego, że po prostu tutaj te levele zapierniczają jak szalone. I cóż, co ja o nich sądzę? No moim zdaniem... Aha, jeszcze jedna ciekawostka. Jeszcze jedna ciekawostka, czy mamy tu jakieś powtarzające się? Mamy. Zobaczcie, co się będzie działo, jak będziemy je niszczyć. Znaczy, no, bez fajerwerek niby, ale przynajmniej ja jeszcze nie widziałem tego w taki sposób. Co dostajemy za zniszczenie, bo wiadomo, no, za Primala dostajemy 15, za Ancienta chyba 3, za Legendę Zwykłą 1. Tutaj dostałem tak, klucze, oddechy po 50, zapomniane dusze, klucze, oddechy, kurde, wszystko to samo. A akurat trafiały mi się na przykład te żółte przedmioty, znaczy te żółte... O, już wam mówię, jak to się nazywa, bo kurde, nie pamiętam, nie tu. Kurde, ale te Diablo się pozmieniało, już nie pamiętam, gdzie co jest. O, zasnute kryształy na przykład dostawałem. Tak więc, moi drodzy, tak to wygląda mniej więcej.
Fajny vibe, jeżeli chodzi o właśnie Diablo 2, fajne nawiązanie do Diablo 2. Bez szału. Nie podoba mi się troszeczkę takie założenie, że one będą dosyć rzadkie. Mają losowe dwie pasywki. Jeżeli mam jakiś build, no to ciężko będzie nam trafić właśnie z tą, tak jak ja tutaj teraz właśnie z tą włócznią z kości. Bardzo ciężko było mi to trafić, i więc nawet jeżeli nam poleci, to z jednej strony fajnie, bo możemy zdobyć klucze, których wszyscy mają pełno i maców mają pełno. Mi się wydaje, że za zniszczenie tego przedmiotu ciekawszą opcją byłoby na przykład dostać taki token na ulepszenie legendarnego gema. To by była ciekawsza opcja, na 100% ulepszenie legendarnego gema. Tym bardziej, że tym nie da się handlować, nie można tego przerzucać komuś. Jeżeli ja to wyrzucę na ziemię, to koledzy tego nie widzą w ogóle. Czyli jest to tak zzonowane dosyć mocno. No i cóż. To chyba by było na tyle. A ciekawe, czy najemnicy mogą nosić te przedmioty. To jest pytanie teraz. Sprawdźmy. Bo tego nie sprawdziłem tak szczerze w moim testowaniu. Nie, nie może. Zobaczmy, czy Okulusa będzie mogła, albo kolec czarownika. A to by było OP chyba. Musiałabym mieć emanację też. No nie, nie może. No i spoko. Moi kochani, dużych zmian w tym sezonie nie ma, są te przedmioty eteryczne. Nie wiem, czy zagram w tym sezonie. Zobaczymy, jak wypadnie ten sezon datowo. Tymczasem ja sobie pogram trochę tym nekromantą, bo gra mi się przyjemnie, powiem wam szczerze. Wczoraj zresztą na streamie widzieliście, jak fajnie się grało. Zrobiłem jaki już... Zrobiłem 75. A nie mam legendarnych gemów w ogóle. Jedyne, co mam założone, to mam Gogoka na zerowej randze i Zmorę potężną na 20, bo nie mam jeszcze gemów. Nie mam jeszcze żadnych, widzicie, enchantów. O nie, mam jeden. Nie mam jeszcze żadnych tutaj jakichś super ulepszeń, żadnych klejnotów, a naprawdę można wykręcać koksiarskie, koksiarskie wyniki dzięki tym przedmiotom. Ale cóż, to by było na tyle. Dajcie znać, co o tym sądzicie i moi kochani, widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!
Film powstał przy wsparciu następujących osób. Bardzo Wam dziękuję za pomoc w realizowaniu mojej pasji.